Michał Golda jest na starcie z Miłoszyc, inżynier produkcji.
W tej edycji jestem dużo silniejszy, dużo mądrzejszy po doświadczeniach z wcześniejszych edycji. Obsada odcinka jest naprawdę wymagająca, ale no ja czuję się dobrze. Mam głowę otwartą, świeżą, chcę po prostu przejść tor.
Gramy dalej.
No, zabawa trwa.
Dobrze technicznie, z obrotem.
Dobrze, dobrze.
Super!
Pięknie. Jeszcze raz, jeszcze jeden swing, obróć się, rozpędź i teraz!
Tak jest, brawo, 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 Michał.
Przedostatnia przeszkoda toru eliminacyjnego. Ale ta, która już tutaj połknęła niejednego wojownika. Łapacz ringów.
No, jeżeli przejdzie łapacz ringów, to do Midoriyamy powinno być z górki. Mówiąc żartobliwie.
Dobrze, dobrze, goni, goni, czeka.
Tak jest!
Pięknie.
Nie puść teraz tego, napędź się dobrze i lecimy.
Ale widać, że wszystko technicznie wykonuje Michał Golda. Czy starczy siły tylko? To jest to pytanie. Czy trafi na ten drugi hak?
No, no, dawaj, dawaj, nie, za długo, za długo, za długo, Michał, za długo!
O, zaczęły się kłopoty. Teraz! Tak jest!
Jest!
Ależ walka na śmierć i życie z łapaczem ringów pozostała krzywa ściana.
Pamiętaj, musisz wejść i startować, tak jest. Dajesz, dajesz. I do góry!
Ale samomobilizacja
Trzymaj!
Jest Michał na szczycie!
na dużym luzie, na dużym luzie.
<laughs> Co złowiłeś?
Znaczy, poczekaj, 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 Michał.
Co złowiłeś?
To oznacza, że emocje jak na rybach? Chyba nie, patrząc na twoje przejście.
Nie lubię łowić ryb. Powiedziałem, że to zrobię. Moja żona nie wyszła, więc jest dobrze.
I ją łowiłeś w takim razie.
Cały czas.
Michał, jak się bawiłeś, bo łapacz ringów, tam była już walka na śmierć i życie.
Nie. Tam się zastanawiałem, która ręka będzie lepsza. Chwyt miałem dobry, mogłem wisieć.
<laughs> Kapitalna robota, a my wracamy na tor.